Czy wiecie, że historia firmy Citroën zaczęła się w Polsce, niedaleko Łodzi? To właśnie tutaj młody André Citroën zobaczył po raz pierwszy słynne zębate koła daszkowe. Przenosiły one znacznie większe obciążenia, pracowały ciszej, a ich trwałość była większa niż zwykłych kół zębatych. Osiny, dzisiaj część Głowna, były najwidoczniej doskonałym miejscem na przemysł. Wartko płynąca woda zapewniała napęd urządzeń i maszyn, a silniki tego typu osiągały moc czterdziestu koni mechanicznych. André Citroën był w Osinach, mając dwadzieścia dwa lata. Młody inżynier szybko docenił rozwiązanie kół daszkowych. Niedługo później zakupił prawa patentowe i rozpoczął produkcję kół z metalu we Francji. Koła, które zaczął produkować, stały się sławne w całej Europie i były stosowane szeroko w przemyśle. Trafiały między innymi do Polski, były stosowane w kopalniach, ale też w napędach statków, między innymi na naszym najsłynniejszym niszczycielu O R P Błyskawica. Do dziś w maszynowni tego okrętu można zobaczyć pod przezroczystą obudową z pleksy przekładnię główną w daszkowym układzie zębów. Citroën zarobił na produkcji kół daszkowych sporo pieniędzy. To od ich wzoru wzięło się słynne logo, szewrony. O tych oraz innych ciekawostkach historycznych poczytasz na stronie francuskie kropka p l. Zapraszam.